<laughs>
Ty, za głęboko to. Nie?
Za głęboko siedzi. Przód.
Mhm.
Skręca w ogóle? Tato, on za głęboko siedzi na stówę. Tato, ej. Nie, no nie w... Jezus. Nie możesz cofnąć?
Urwało się coś, czy nie? Nie, nic się nie urwało.
Nie, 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 nie.
Wydawało mi się na początku, że za bardzo jest zanurzony.
<laughs> Tylko bierz większą poprawkę. Nie, on nie skręca. On za mały jest ten. Dobra.
Czekaj, co tam idzie?
Wali o ten.
Aha. Coś się. Ja, popuściło się.
No.
Czekaj.
Za